Wszyscy znamy to poczucie winy, które pojawia się po zjedzeniu dobrego posiłku, który był, powiedzmy sobie szczerze, zbyt obfity. Większość z nas stara się dbać o zdrowie i kondycję fizyczną, podczas gdy media zalewają nas ostrzeżeniami, jak groźny jest nadmiar kalorii. Ale zabawmy się trochę i stawmy czoła naszym najgorszym dietetycznym obawom. Co by się stało, gdybyśmy zjedli sto tysięcy kalorii w jeden dzień? Czy to w ogóle możliwe? Bez zbędnych żartów, co, jak wiecie, jest dla mnie trudne, nie zawahałbym się umieścić tego pytania w dziedzinie szalonych teorii. Dlaczego? Cóż, spróbujmy określić, jak naprawdę wyglądałoby dla nas sto tysięcy kalorii. Co powiecie na sto sześćdziesiąt cztery lodowe desery z sosem karmelowym? <laughs> Uuu, są gorsze sposoby, żeby sobie zaszkodzić. Ale chwila, trochę się zapędziłem. Kalorie to generalnie jednostki miary stosowane do określenia ilości energii zawartej w środku czegoś. Tak jak paliwo rakietowe zapewnia moc dla rakiety, ludzie używają jedzenia jako paliwa. A produkty spożywcze są tak bogate w energię, że to, co zazwyczaj nazywamy jedną kalorią, to tak naprawdę jedna kilokaloria, która równa się tysiącu kalorii. Co prawda będziemy mówić tu o stu tysiącach kalorii, ale żeby uniknąć nieporozumień, pozostańmy przy mierze, do której przywykliśmy. Przeciętna osoba spala dwa i pół tysiąca kalorii w ciągu dnia, w zależności od masy i metabolizmu. Taka ilość energii wystarczyłaby, żeby zagotować około siedem i pół litra wody. Dzieje się tak, ponieważ wasz organizm bez przerwy pracuje. Serce pompuje krew, jedzenie musi zostać strawione, a sam mózg, który jest najbardziej głodnym organem w ciele, zużywa średnio trzysta dwadzieścia kalorii dziennie. Wyobraźcie sobie, co się dzieje, kiedy nazajutrz macie egzamin i musicie przejrzeć notatki z ostatnich miesięcy. Nic dziwnego, że studenci wiecznie chodzą głodni. Żeby utrzymać obecną sylwetkę, musicie spożywać powiedzmy te same dwa i pół tysiąca kalorii każdego dnia. Przez większość czasu dzieje się to naturalnie, sami to równoważycie, kiedy czujecie się wystarczająco najedzeni, żeby wrócić do codziennych spraw. Teraz spróbujmy porównać tę liczbę do dosłownej góry jedzenia, która ma sto tysięcy kalorii. Ciężko sobie wyobrazić nawet sam pomysł zjedzenia takiej ilości pokarmu. sto tysięcy kalorii to wartość energetyczna stu pięćdziesięciu dziewięciu litrów pełnotłustego mleka. Mówimy tu o wypełnionej po brzegi wannie mleka. To pizza z pepperoni o średnicy około trzydziestu metrów, a jeśli wolicie burgery, to około trzystu dość pokaźnych rozmiarów cheeseburgerów. Czy dalej uważacie, że można tak dużo zjeść?
Jeśli tak, musicie rozważyć karierę mistrza w konkursach jedzenia. Takich wydarzeń jest sporo na świecie. Setki ludzi poddaje próbie swoje żołądki, żeby udowodnić, że w rekordowym czasie mogą zjeść tysiące kalorii. Niektórzy traktują to jako integralną część swojego życia i biorą udział w tylu zawodach, w ilu się da, czasami nawet podróżując w odległe miejsca. Niektórzy mistrzowie tych konkurencji twierdzą, że zjedli nawet dwieście tysięcy kalorii w czasie trasy z jednego do drugiego konkursu. W lipcu dwa tysiące osiemnastego roku pewien człowiek pobił światowy rekord, kiedy w dziesięć minut spożył dziewiętnaście i jedną czwartą pizzy o średnicy dwudziestu trzech centymetrów. A co powiecie o siedemdziesięciu czterech hot dogach? To kolejny rekord pobity przez mistrza, który aż jedenaście razy wygrał zawody w jedzeniu hot dogów. Jeden z zawodników powiedział, że raz zdarzyło mu się przerzuć aż dwadzieścia tysięcy kalorii w jednym posiłku. To rzeczywiście imponujące, ale nadal stanowi jedynie jedną piątą naszego celu. Cóż, inny człowiek faktycznie zjadł sto tysięcy kalorii, ale podczas czterech różnych zawodów łącznie. Mamy więc odpowiedź na jedno z naszych pytań. Absolutnie niemożliwe jest zjedzenie stu tysięcy kalorii za jednym razem. Pewnie myślicie, że tacy ludzie muszą być w naprawdę kiepskiej formie, ale zaraz obalę te stereotypy. Mimo że takie osoby regularnie spożywają tony jedzenia, bardzo dobrze zdają sobie sprawę, jak szkodliwe jest to dla organizmu człowieka. W rzeczywistości są oni zaskakująco sprawni, a zazwyczaj na co dzień jedzą skromne posiłki i ostro ćwiczą na siłowni. Chyba muszą sobie rekompensować udział w takiej konkurencji. Przygotowanie do zawodów obejmuje także spożywanie wielu litrów wody albo kilku arbuzów naraz w celu rozciągnięcia żołądka. Nie chcecie nawet wiedzieć, co dzieje się z tym wszystkim jedzeniem na drugim końcu. Jest jednak jeden haczyk. Ludzki żołądek jest w stanie pomieścić średnio tylko około czterech litrów wody. Natomiast fakt, że coś się gdzieś może zmieścić, wcale nie oznacza, że tam pozostanie. Zatrucie wodą to poważna sprawa i nikt nie chce się z tym borykać. Tak jak nikt nie chce podjąć się zjedzenia góry burgerów lub hot dogów. Pamiętajcie, wszystko choć trochę zbliżone do standardów zawodów w jedzeniu, czyli ponad dziesięć tysięcy kalorii, jest bardzo niebezpieczne i mogą się tego podjąć tylko odpowiednio przygotowani ludzie. Jest kilka okoliczności, które mogą pomóc przeciętnej osobie spożywać więcej jedzenia niż zwykle. Na przykład mężczyźni mogą naturalnie zjeść więcej niż kobiety, a dorastający i dojrzewający nastolatek może zjeść znacznie więcej niż ktokolwiek inny. Tylko popatrzcie na moje miesięczne paragony za jedzenie. Ajdź! Ważne jest też, by wziąć pod uwagę wagę i wzrost danej osoby. Sportowcy, którzy spalają dużo kalorii w czasie treningu, mogą wybrać dietę, która będzie zbyt obfita dla kogoś, kto woli nie zwiększać masy mięśniowej w krótkim czasie.
Sensacja Igrzysk Olimpijskich. Amerykański pływak Michael Phelps ze względu na zdobyte dwadzieścia osiem medali, w tym dwadzieścia trzy złote, jest rekordzistą w wielu kategoriach. Również w dość zaskakującej dziedzinie jest olimpijskim żarłokiem. Podobno w czasie treningowych dni spożywał dwanaście tysięcy kalorii dziennie. Trzy jajka sadzone, tost z górą warzyw, omlet z pięciu jaj, trzy francuskie tosty, miska owsianki i dwie filiżanki kawy. A to tylko śniadanie. Na obiad jadał pół kilograma spaghetti i dwie duże kanapki. Kolacja była równie obfita, bo na domiar złego dopełniał wszystko pizzą. Jak on sam powiedział, po zdobyciu kolejnego złotego medalu ma czas tylko na jedzenie, spanie i pływanie. Pływał przez pięć godzin dziennie, żeby spalić wszystko to, co pochłonął. Ale nam, zwykłym ludziom, to by nie wystarczyło, żeby spalić tyle energii. Są ku temu dwa powody. Po pierwsze, Michael jest najlepszym zawodnikiem w swojej dziedzinie. Jego medale mówią same za siebie. Nikt na świecie nie potrafi pływać tak jak on. A po drugie, zostało udowodnione, że Michael Phelps to szczęśliwy posiadacz wyjątkowego organizmu. Jego metabolizm jest znacznie szybszy niż u przeciętnej osoby. Oznacza to, że spala dużo więcej kalorii niż zwykły człowiek, nawet kiedy nie pływa tak intensywnie. U przeciętnej osoby spożywanie ponad dwa i pół tysiąca kalorii dziennie doprowadziłoby do tycia. A działa to tak. Wszystko, czego od razu nie wykorzystuje nasze ciało, zostaje odłożone na później. To naturalny sposób gromadzenia energii na gorsze czasy. Trochę jak z oszczędzaniem pieniędzy na przyszłość. Tyle, że nasze ciała nie akceptują gotówki i do magazynowania nadmiarów wykorzystują przestrzeń tuż pod skórą. Tak, zgadliście, mówię tu o tłuszczu. Każdy ułamek energii w formie organicznej, której nasze ciało nie może spalić lub przekształcić w potrzebne rzeczy, jak na przykład mięśnie, zostanie odłożone na później w postaci tłuszczu. Mówiąc dokładniej, każde trzy i pół tysiąca kalorii, które nie znajdzie dobrego zastosowania, zostanie przekształcone w niecałe pół kilo tłuszczu. A skoro wiemy już, że niemożliwe jest zjedzenie stu tysięcy kalorii, zajrzyjmy jeszcze głębiej w krainę hipotetycznych sytuacji. sto tysięcy kalorii w jedzeniu będzie się równać trzynastu kilogramom czystego tłuszczu. Jeśli to brzmi przerażająco, posłuchajcie tego. Posiadanie tłuszczu w ciele to tylko połowa problemu. Prawdziwe kłopoty zaczynają się, kiedy około dziesięć procent tego tłuszczu zostaje przekształcone w tak zwany tłuszcz trzewny. Może on bezpośrednio wpłynąć na działanie organów wewnętrznych. Na przykład uciska na płuca od wewnątrz i powoduje trudności w oddychaniu. Otyła osoba jest też dużo bardziej narażona na zachwianie wewnętrznej równowagi, nadmierne pocenie, a przede wszystkim na problemy z sercem, które bije tak, jakby miało wybuchnąć.
Należy jednak pamiętać, że przecież jesteśmy ludźmi, a małe przyjemności w formie ulubionej przekąski lub fast fooda także dają szczęście w takiej samej mierze jak dbanie o kondycję i zdrowie. Odrobina tłuszczu w posiłku to nie powód do niepokoju, w końcu ciało go potrzebuje, a nawet jeśli zdarzyło się wam trochę przytyć, zawsze możecie dokonać kilku zmian i się z tym uporać. Jaki jest największy posiłek, jaki kiedykolwiek zjedliście? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik znajomym. Ale jeszcze nie uciekajcie napychać się kaloriami. Na naszym kanale znajdziecie mnóstwo ciekawych filmików. Wystarczy, że klikniecie jeden z proponowanych. Życzę miłego oglądania. Pozostańcie po jasnej stronie życia.